Już dzisiaj o godzinie 21:05 gwiazdy programu SuperStarcie w drugim odcinku zmierzą się z musicalem. Jak się przygotowują? Sprawdzam już teraz. Natasza, w drugim odcinku Superstarcia będziesz boso, ale jednak w ostrogach.
Będę boso, bo <laughs> w obcasach bym nie dała rady, chociaż uwielbiam tańczyć w obcasach. Jest po prostu piosenka bollywoodzka, no nie można tego w obcasach zatańczyć. To muszą być miękkie, kocie ruchy, najważniejsze są rączki. Dowiedziałam się, że właśnie ten znak to jest słoń, ale nie mogę tego palca wyprostować do końca. <laughs> Ćwiczę nad tym. Zróbcie ze mną tego słonia i trzymajcie <laughs> za mnie kciuki.
Jak ci leży musical?
<laughs> Dobre pytanie. Ogólnie musical mi leży, bo to nie jest moja póła, ale akurat ten numer jest cudowny.
A zdradzisz, jak będziesz wyglądał? Bo ja sobie ciebie wyobrażam tak w garniturze, bardzo elegancko i w błyszczących bucikach. Czy tak będzie, czy jednak będzie jakaś przekrętka i zaskoczenie?
Nie mogę ci powiedzieć, ale o bucikach mogę. <laughs> Wydłubałem swoje stare hiszpańskie sztyblety z Albacete do tego numeru, także owie.
Taki jestem, zimny drań.
Jestem zimny drań. Taka jest moja rola, dzisiaj to muszę pokazać i zobaczymy, czy mi się uda. No.
Kto z państwa tu zazdrości mej rodzinki wujków ciot?
Staszku, na scenie będziesz miał towarzystwa podczas tego kawałka.
Będę miał orkiestrę starszych ludzi z Pragi, także na pewno będzie fajnie. No. To będzie cały ten klimat tego wszystkiego. No. Jak mnie ubrano dziś. Prawdziwy cwaniak z Pragi, krata jest.
Musical to jest gatunek muzyczny, z którym trudno się zmierzyć?
Trudno zdecydowanie, szczególnie że ja z aktorstwem nie mam zupełnie nic wspólnego. Zawsze we wszystkich takich muzycznych szkołach, w których byłam, wszystkie rzeczy związane z interpretacją piosenki były dla mnie najcięższe. Więc stwierdziłam, że po prostu spełnię swoje marzenie z dzieciństwa i zaśpiewam piosenkę bajkową.
Jaką Pocahontas będziesz?
Bardzo uduchowioną, zakochaną w przepięknym Johnie Smithie, huśtającą się na huśtawce z lian. Totalna magia, totalna bajkowość.
Kasia, ty będziesz w drugim odcinku Superstarcia dziewczyną ze snów. Czy marzącą dziewczyną?
Właściwie bardzo wkurzoną dziewczyną, która śpiewa do swojego faceta, żeby po prostu spierdzielał z jej życia. Przy emocjach w stylu get out of my life nie mogę <laughs> robić takich rzeczy. A podkład jest bardzo szybki, także po prostu mam cały czas idź stąd, idź stąd, idź stąd. Także paznokcie grają. <laughs>
Ale ciało też będzie grało? Będzie jakiś układ choreograficzny?
Oczywiście, oczywiście. Mam właściwie przez cały numer układ choreograficzny, także na miejsce na oddech bardzo mało.
Widzowie dwójki, 21:05. <laughs> SuperStarcie. Dzisiaj będzie The Musical.